Przed seansem nie postawiłbym na Girls Band Cry złamanego grosza. Zarys fabularny zapowiadał ckliwą, oklepaną historię. Animacja też wydawała mi się przeciętna. Już pierwszy odcinek uświadomił mi, że byłem w poważnym błędzie, a to między innymi zasługa właściwych inspiracji. Według mnie anime ewidentnie zainspirowało się Naną, wspaniałą, dojrzałą historią, jednym z moich trzech ukochanych tytułów anime. Punktów stycznych jest całkiem sporo. Momoka ma bardzo zbliżoną osobowość do Nany Osaki, co stanowi oczywiście duży plus. Obydwie dziewczyny są również w podobnym wieku oraz marzą o graniu w zespole. Z kolei Nina, podobnie jak Nana Komatsu, zbieżność imion nie jest chyba przypadkowa, opuściła dom rodzinny, by przybyć do Tokio. Co prawda nie z powodu chłopaka, ale również z istotnych pobudek. Pod względem charakteru dziewczyny są jednak zupełnie inne i bardzo dobrze. Nina posiada znacznie więcej zapału i zacięcia niż Komatsu. Jest bardziej asertywna, co cieszy. Dodatkowo potrafi być wobec siebie krytyczna. Zauważa własne błędy, wyraża chęć poprawy, a to cenne cechy. Czasami Nina potrafi być jednak trochę zbyt emocjonalna, co leciutko wkurza, ale to kwestia czysto subiektywna. Ała, śliczna perkusistka, też wypada pozytywnie. Ma korzystny wpływ na Ninę, można powiedzieć, że jest takim dobrym duchem zespołu. Poza tym posiada swoje własne rozterki, z którymi musi się zmierzyć. Ała zyskuje w ten sposób głębię. Bohaterki są zatem, krótko mówiąc, świetne. Cztery pierwsze epizody obfitują też w pamiętne fragmenty. Występ Momoki i Niny, który oglądamy w pierwszym odcinku, wypadł wspaniale. To zasługa dużej emocjonalności sceny oraz jej realizacji. Piosenka również brzmi kapitalnie. Koncert z czwartego odcinka też wymiata. Drobny minus stanowi jedynie brak dbałości o szczegóły. Dziewczyny zagrały we trójkę, mimo tego możemy usłyszeć gitarę basową oraz klawisze. Nie mógłbym zapomnieć też o prześmiesznym zachowaniu Niny, jakiego dopuściła się w knajpie. Co prawda trudno uwierzyć, aby siedemnastolatka nie wiedziała, kiedy używać gestu środkowego palca. Tak czy siak scena zostaje w głowie. Identycznie sprawa ma się z tańczącym gołębiem. Pozytywnie wypadają nawet krótkie muzyczne motywy, których słuchamy w trakcie odcinków. Są bardzo przebojowe, a przy tym pasują do poszczególnych scen. A animacja? Szczerze mówiąc, miałem wobec niej trochę obaw, jednak szybko przestały mieć one znaczenie.
Grafika komputerowa nie razi po oczach, nie sprawia, że bohaterki wyglądają sztucznie lub poruszają się nienaturalnie. Wszystko jest według mnie ok. Animację przyrównałbym do filmowej trylogii Berserk. Jeśli przypadła wam ona do gustu, na pewno nie będziecie mieć problemu z Girls Band Cry. Cztery pierwsze epizody przygód Niny, Momoki oraz Ały mnie zwyczajnie zachwyciły. Bohaterki, muzyka, animacja oraz humor. Każdy z tych elementów zagrał mi bez żadnego fałszu. Oglądając anime czułem się jak podczas seansu Nany czy Becka, a takie odczucia cenię sobie wyjątkowo mocno. Póki co Girls Band Cry to najlepsza rzecz, którą widziałem w tym roku. I coś mi mówi, że mogę tę opinię podtrzymać, nawet po ukończeniu anime.